Dawaj. Uda ci się. Dasz radę. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Siedem woreczków. Wiecie, ile to kosztowało? Nie chcecie wiedzieć. pięć złotych za kilo. A jest prawie, a jest prawie dwieście kilo w tych workach. dziewięćset złotych za poplon. Dane. I teraz właśnie dzisiaj, dzisiaj go wysiewam. I mam nadzieję, że przez półtorej, przez półtorej miesiąca zdąży w miarę ładny urosnąć do stalerzowania. Rzodkiew oleista. Pan na targu powiedział, że się tydzień spóźniłem, bo jakbym w zeszłym tygodniu to kupił, to by było po cztery złote. Na dwustu, prawie na dwustu kilogramach, no to dwieście złotych zysku, a tak to tyle za to zapłacone. Eee, czekaj. Tą kamerką wyglądasz pięknie. Eee, tu jest sześć kilo, tak? A my mamy na dwa hektary wysiać, a tych jest po dwadzieścia pięć. To lepiej by było te dwa wrzucić, to byśmy wiedzieli ile. Tylko najpierw je trzeba rozpruć. Jest tutaj? Dawaj drugi worek. Macie tam jakiś? Dobra, wezmę. Dobra, ładnie popadało wczoraj. To dzisiaj, dzisiaj jadę wysiać. Całe te, to wszystko na dwa hektary.
Wow. Ale miękko. Tak patrzę, czy za dużo czasami nie wychodzi. Bo lepiej, lepiej ustawić mniej i przejechać jeszcze raz tymi samymi śladami, niż by miało braknąć. Bo tu jednak trochę kółek trzeba zrobić. Wujek gruberem jeździł w koło, to ja też z rozsiewaczem będę, żeby, żeby nie zamykać po prostu tych, tych klapek, ale domiękło to ładnie. Jeszcze tym gruberem było w miarę głęboko ruszone. Pusto. Wam powiem, że sipka, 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 sipka. A, tu jest sipka. Że troszkę mi brakło. Na je-, jeden przejazd w jedną stronę. Dokładnie. To jest czwarta. To jest piąta. Tak z zapasem teraz. No to żeby wam zobrazować, no to jest z zapasem naładowane, to co mi brakło. No i też nie jest problemem, bo po pierwsze e, robię, siałem tutaj na polu za przechowalnią, czyli kawałek, nawet mi się nie opłaciło do mamy dzwonić, żeby skuterem mi to podwiozła. A druga sprawa, że w tym worku nie jest dwadzieścia pięć, tylko trzydzieści coś kilo, także jest no z zapasem, z zapasem trochę dostaliśmy, bo tam gościu akurat to resztkę miał na sprzedaż, to nam to wypchnął, trochę tam opuścił jeszcze, także jest trochę więcej niż potrzebuję. Tu jest nasionko, tu jest nasionko, tu jest nasionko, tutaj są, tutaj są. O, i tutaj jeszcze są. Czyli mniej więcej do tego miejsca. Czyli zobaczcie po krokach. Raz, dwa, trzy, u, prawie cztery, bo tu, tu mam ślad, a stopa jest tu.
No to trochę, trochę szerzej bym mógł jechać. A z tej strony, z tej strony to powinno być na całości. No, jest na całości. No ale trochę szerzej jechać i się zastanawiać, czy tutaj na środku nie wyjdzie taki pusty, pusty pasek, no to trochę bez sensu. No to lepiej trochę tutaj zagęścić te ślady. Nie wiem, czy, czy widać. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest ślad. Tutaj tak mniej więcej teraz strzelam palcem. No to tutaj na środku, na samym środku to mi taki pasek właśnie został, co teraz uzupełniałem i chcę przejechać. Dobra, teraz te dwa woreczki wrzucam. Dla pewności może wezmę jeszcze tego w zapasie, że jakby mi kilka sipek brakło. Tak, na wszelki wypadek, bo w tym jednym worku powinno być dwadzieścia pięć kilo, w tym drugim koło trzydziestu, no lekko ponad trzydzieści, bo chyba było trzydzieści pięć. Nim ubrałem te kilka sipek. No i to wszystko powinno mi starczyć, oprócz tego oczywiście, na dwa i pół hektara. A jak wyjdzie, no to zobaczymy. To sobie rzucę przy rowie. Tak niech sobie leży, bo trochę dalej na pole lecę. Także żebym nie musiał wracać już. No, kolejne, kolejne pole na kolejnym polu posiane. Tutaj właśnie tak chodzę, patrzę, czy mi rzuciło, bo trochę tutaj większe odstępy porobiłem, już wam mówię ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem i pół metra gdzieś licząc od śladu do śladu. No ale tak wizualnie, wizualnie widzę, że tu raczej powinno być. Chociaż to ziarno też jest takie ciemnawe. No. Ciężko, ciężko je znaleźć, tak jak się patrzy. No ale jak, jak powschodzi, no to wtedy będzie widać, czy jest dorzucone. No tutaj jest dwa i pół hektara. Jedno i drugie pole po mieszance jest. Tylko że na tamtym jeszcze słoma była ścięta. No to trochę, trochę tak żółciej na polu jest. Z tą wymieszaną słomą. Tu jest bardziej tak ciemno, bo to tylko ściernie tu zostały. Słoma była sprasowana. Tutaj na tym polu, na tym polu też mi brakło, nie wiem ile, sześć, sześć, siedem sipek. No ale wam powiem, że ciężko rozsiewacz jest ustawić, tak żeby, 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 żeby było dobrze. Tym bardziej, że się ma to na takich, takich klapkach, na takich, na takich linkach jak ja to mam.
I jeszcze ta jedna linka jest urwana, tak? To tę lewą klapę ustawiam na jeden gdzieś, drugą na dwa, no ale co, co zamknę i otworzę, no to jest inne ustawienie, tak? Dwa razy tak samo się nie ustawi. Przydałoby się jakieś centralne zamykanie do tego rozsiewacza. To by było dobre, nie? Centralne zamknąć i potem centralne otworzyć, to by się miało pewność, że jest tak samo ustawione, a tak to za każdym razem mi inaczej wychodzi. Brony. Chwastownik. Nie no. Palcem, palcami tego nie obejmę. To jest dwadzieścia centymetrów. I tak mniej więcej, tak mniej więcej się trzydziestką zakręca na tych wąskich oponach. To takie się tworzą hałdy, hałdy na zakrętach. Ale znowu kupować balonówki i je wymieniać, jak się pracuje z turem na te wąskie przy słomie, albo jak w polu. Muszę to jeszcze przemyśleć, bo to by było na pole balonówki, to by fajnie było, nie tworzyłyby się takie na zakrętach takie hałdy, tak ta opona by nie ryła. No ale też, ale też trzeba by ją prze-, je przekładać koła, bo przy pracy z turem pod wiatą, jak słomę układam, no to właśnie przydają się te wąskie, żeby w ciasne miejsca się ładnie wpasować. Zobaczcie, tutaj, tutaj na tym polu słoma nie była cięta, tylko zebrana, a mi się bardziej zapychało niż na tamtym, gdzie była ona ścięta. I też nie chodzi mi o takie zapchanie, że tu jest na tyle, bo to akurat mi nie przeszkadza. Tylko najgorsze jest takie coś właśnie o, jak tu się zbije na środku i cały ten element jest tak w górze idzie. To jest trochę przechlapane.
Generalnie tu wam powiem, <clears throat> że, że jest ziemia mocniejsza i też pewnie, pewnie dlatego tak mi się to e, na tych bronach wlecze, bo z, z tego powodu, że jest cięższa, taka mocniejsza ziemia, no to gruberem no to też nie było zrobione tak, tylko było zrobione trochę, trochę płycej, bo to, to był ten z podcinaczami, te czubki miał trochę zdarte i też nie wchodził, nie wchodził do końca, bo ja wcześniej robił na jakichś tam innych ziemiach, to mówi, że na wale się opierał, a tutaj jeszcze do, między wałem a tym zabezpieczeniem, no to jeden albo dwa palce tak by wcisnął. Także się nie wbijał tak za bardzo dobrze do końca. Jakieś śmieci się skądś wzięły. Wszystko zbieram, bo nie lubię, jak mi się coś wala po polu. Jak zdążę, no to jeszcze w tym roku, no to na tych trzech, na tym jednym polu, co była jeszcze też mieszanka, to rozsieję, też planowałem rzuć te, posiać, posiać poplon, ale nie wiem, czy zdążę, bo dzisiaj już mamy siedemnasty, no to tak na dobrą sprawę za miesiąc by pasowało już to talerzować i orać pod ozimę zasiewy. No, najwyższy czas zrobić jakieś podsumowanie, bo dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty wrzesień, <laughs> dodam. I tak jak myślałem, na tych trzech hektarach, te trzy hektary po mieszance już są zaorane. Nie siałem na nich, na tej działce poplonu, bo uznałem, że jednak jest na to za późno i szkoda by było tyle pieniędzy wyrzucać, żeby to takie malutkie urosło i to przyorać. Taka ciekawostka, zobaczcie, ile przerzuciłem. Ale tutaj, tutaj ogólnie coś słabo. Słabo idzie w tym miejscu. Konkretnie w tym miejscu, nie? Bo zobaczcie, jak to, jak to mniej więcej na polu wygląda. Tutaj nie ma, a wszystko leciało tak samo. Tam dalej na górce nie ma, a tutaj, tutaj zobaczcie, jak tu ładnie idzie. O kurczę. Już trzydzieści, trzydzieści centymetrów, może lepiej ma. Patrzcie, tu jest moje kolano. Do tego miejsca sięga. Oczywiście wziąłem tą najwię-, największą teraz. <laughs> O, zobaczcie, jak tutaj ładnie poszło. Ale dzi- dziwnie wam powiem, dziwnie. Czegoś w tej glebie brakuje, bo tutaj na tej górce nie ma. Kompletnie nie ma, prawie. A tutaj, tutaj jest gąszcz. O, zobaczcie, jak tutaj mało tego jest. I jaki, jaka mała ta rzodkiew. I to było w tę stronę jeżdżone, więc niemożliwe, żeby tu jakiś przestrzał wyszedł. Tak jak patrzymy na szerokość, nie na długość, bo po długości mogłyby być przestrzały, ale w tę stronę raczej nie, nie bardzo. O, i tutaj jest kolejny plac. Tak placami powschodził. Ale ile, ile zboża jest? Zobaczcie, jakie kępy zboża. Się trochę obsypało. Zobaczcie, co tu przy granicy jest. Ile tego narosło, jakie wielkie. Jakby tak na całym polu było, a byłoby co przyorać. O kurczę. Na tym polu lepiej idzie. Zobaczcie. Jest równiej, równiej to wszystko powschodziło. No i wam powiem, jest większe od tamtego. Przynajmniej tak mi się wizualnie wydaje. Nie ma takich przestrzałów na polu. Tak patrzę. No nie no, trochę te ślady można by zagęścić tutaj. Ty prawie siedem metrów. No to już na tych łączeniach, no to tak ledwo, ledwo co rzuciło. Trochę mniejsze te przestrzenie, tak jak robiłem na tamtym polu, na tym pierwszym. Ale kurczę. Kolano. A poplon, poplon rośnie. No, dzisiaj jest trzydziesty, tamto nagrywałem chyba siedemnastego, no to rośnie miesiąc i trzynaście dni? Coś takiego. A jeszcze w tym tygodniu, dzisiaj mamy niedzielę. E, właśnie nagrywam to podsumowanie, bo było nagrane bez podsumowania. I, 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 i. Na początku tego tygodnia jeszcze tego nie ruszę, bo ziemniaki muszę dokończyć, kopać. No to tak końcówka tego tygodnia, no to jeszcze te kilka, kilka dni. Teraz ostro padało, także gleba domiękła. Na przyoranie tego jest po prostu no idealnie, mięciutko. Elementy pługa nie będą się zdzierały.
Tylko nie wiem, czy to nie będzie trzeba talerzówką ruszyć wcześniej, bo to mi się chyba te większe nie przykryją, także trzeba będzie pewnie jeszcze talerzówką to ciachnąć. Dobra, w tym filmie to wszystko. Jeżeli się podobało, zostawiajcie kciuki w górę, mój kanał wbijajcie, żeby zobaczyć wszystkie filmy. Tutaj macie dwa, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. Też zapraszam do zasubskrybowania kanału. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!